Paweł, mamy przyjemność wreszcie porozmawiać. Cieszę się, że możemy to zrobić osobiście. Dzisiaj spotykam Cię na evencie Warszawskiej Szkoły Boksu. Taki piknik troszkę promujący boks. No, ty też w tej dziedzinie dość dużo, jeżeli chodzi o promocję, robisz, prawda?
Tak, powiem Ci, że to jest idealne miejsce na takie miejsce. Nie było tu ludzi przypadkowych. Każdy miał związa- każdy był związany ze sportem. Tu było jedno miejsce pasji. No i cieszę się, że mnie zaprosili. Tak naprawdę mogłem poznać. Już byłem raz na e, takim wydarzeniu, które Jacek e, w swojej szkole organizował. Jestem po raz drugi, pierwszy raz w tym miejscu i jestem dalej na, na tak.
Paweł, przypomnij, czym się zajmujesz, co tworzysz, co jest twoją pasją.
Tak, no to ogólnie jestem żołnierzem. Od czternastu lat służę w szóstej Brygadzie Powietrzno-Desantowej w Krakowie. Dodatkowo prowadzę działalność artystyczną, maluję obrazy. No i przez takie malowanie, siedzenie w tym boksie zająłem się również historią. Kolekcjonuję czasopisma, książki, rękawice, wszystko co jest związane tak naprawdę z boksem. W przyszłości mam zamiar otworzyć może nie, nie aż takich rozmiarów muzeum, ale chciałbym otworzyć jakiekolwiek muzeum i uważam, że to będzie jedno z lepszych muzeum na świecie i, i tylko po prostu pieniądze muszę mieć. Tym się zajmuję i tym chciałbym się zajmować. O.
Opowiedz troszkę o tym, co malujesz, co cię skłoniło do malowania.
Maluję, rysuję od zawsze. To było nawet wcześniej niż jakikolwiek sport, niż boks i tak naprawdę nie sprawia mi to żadnych problemów. I dla mnie jest coś prosto przerysować. Chciałbym się w tym rozwijać. Będę na pewno malował ten, w tym temacie. Chciałbym się wyróżniać trochę tym malarstwem. Jest wielu artystów, każdy ma swój temat. Ja chciałbym siedzieć w tym boksie. Zostanę na razie w boksie antycznym. Kończę już obrazy, które już miałem zaplanowane. Dwa i zacznę malować boks antyczny, bo są piękne historie. Chciałbym, żeby to muzeum powstało. Mam możliwość przekazania e, e, takich e, fantów bokserskich, bo mam tego sporo i wiem, że jeszcze więcej będę miał i tak naprawdę będę malował i pokazywał tą historię boksu. No.
Dzisiaj mogliśmy obejrzeć twoją wystawę. Nie przyjechałeś tu sam, przyjechałeś z eksponatami, przyjechałeś ze swoimi obrazami. Troszkę opowiedz o tym, co dzisiaj tutaj pokazałeś kibicom.
E, tak, e, przywiozłem książki, e, książki, które powstały w Warszawie, zostały wydane w Warszawie. E, najstarsza książka e, jest z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku, ma sto trzydzieści lat. E, i zosta- Tak, tak, dokładnie.
Książki o tematyce bokserskiej, niech zgadnę. Ale mój...
Idealnie tra-, idealnie trafiłeś. Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale e, ta książka akurat jest o boksie i przywiozłem wszystko, co mam związane z Warszawą. Tego tak naprawdę mam dużo więcej, tylko już auto nie pomieści. Rękawic ile mogłem wziąć, to o, zabrałem. E, obrazy te, które też mogłem, to zabrałem.
Co to były za obrazy?
E, obrazy, no to przedstawiają bohaterów Muhammeda Alego, e, Rockiego Marciano, e, kto tam jeszcze był? E, Gołota.
To są, to są osoby, które zainspirowały cię w jakiś sposób?
Znaczy his-, historię na pewno, no każdy zna. Tak naprawdę ciągle dostaję informację, żeby malować Tysona i Gołotę. Jakbym malował ich, chyba mógłbym wyżyć z samych tych, e, obrazów, e, z tych postaci. No ale chcę poszerzać ogólnie wiedzę na temat boksu. Był Jack Dempsey. E, no, będę, będę tworzył, e, dalej tych bohaterów. No.
I oprócz książek, oprócz obrazów były rękawice. Troszkę opowiedz o tych rękawicach.
Tak, rękawice. Ostatni, ostatnio bardzo mnie zainteresował ten temat. Znaczy ostatnio, no już chyba od dwóch lat zbieram te rękawice. Mam ponad pięćdziesiąt cztery pary tych rękawic. Każdy model jest inny, e, z całego świata i rękawice dużo dały, e, dużo dały. W, e, boks rozwinął się dzięki rękawicom. E, i
Mówisz o tym, że jak kształtowały się rękawice, jak się zmieniały formę, czy jak
to może nie formy, tylko od kiedy zaczęły istnieć.
funkcjonować.
Tak, były już w tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym, tylko służyły do treningu, ale to były zwykłe skórzane rękawice. Pierwsze takie rękawice stricte bokserskie, które mamy do tej pory, powstały w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku i tam był początek tych rękawic. Założono dla eksperymentu te rękawice i od kiedy pojawiły się rękawice, poprawił się boks, zmieniła się technika, sposób boksowania, były regularne treningi, ponieważ gołe pięści, walki na gołe pięści powodowały to, że duże kontuzje, a ludzie po prostu, mm, ludzka dłoń ma dwadzieścia cztery kości, nie jest przyzwyczajona do twardych, do twardych uderzeń, jak czaszka, więc e, dzięki takim rękawicom można było prowadzić treningi systematycznie i dużo dały. Pojawiły się ciosy sierpowe, wcześniej były tylko ciosy.
Jakie najstarsze masz eksponaty?
Ogólnie firma, która, e, którą mam, powstała w tysiąc siedemset pięćdziesiątym. E, o rękawicach, tak.
Mówimy teraz o rękawicach?
E, firma z, z Anglii i rękawice te, które mam, datuję tak na tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, bo w tym okresie produkowała e, rękawice e, i udało się pozyskać. Ogólnie mam jeszcze rękawice z trzydziestego szóstego z z Igrzysk Olimpijskich w Berlinie, które się odbyły.
A jaki jest najcenniejszy eksponat, który masz?
No właśnie te, te, te rękawice z trzydziestego szóstego roku. Jeszcze posiadam czterdzieste Wilsona, były to duże rękawice, to są największe rękawice. No każdy model jest inny i naprawdę każdy ma za sobą historię Everlasty yy, i na pewno będę jeszcze miał ich więcej. Pomagamy, jest jeszcze dwóch kolekcjonerów, Radek z Łodzi, który ma tak samo chyba więcej nawet tych rękawic niż ja i pomaga mi również zebrać, ściągamy ze Stanów, szukamy yy, innych modeli. Wiem, że będzie, będę miał tego jeszcze więcej.
Czyli nie dość, że to jest pasja, ale to jest też i sposób na życie, to jest styl życia tak naprawdę, tak?
Tak. Dobrze powiedziałaś, jest to styl życia. Moja dziewczyna boksuje, razem siedzimy w tym temacie, również zna się, e, trenuje, startuje, lubi to i, i pomaga mi, wspieramy się, więc chyba z tym boksem już zostanę do końca. No po prostu tak to się...
Widzisz różnicę w postrzeganiu boksu? Yy, yy, tą, co kiedyś była, jak yy, śledzisz historię, a to, co jest teraz?
Tak, dużo. Kiedyś sport był tak naprawdę wyśmiewany i mm, negowany za, e, za, że to sport dla brutalnych, dla ludzi, którzy e, umieją się tylko bić. Ale w latach sześćdziesiątych ten sport był ceniony, reprezentacyjny, więc ceniono takich pięściarzy i jest różnica tak naprawdę to, co było bardzo dawno, po środku i teraz. Naprawdę każda, każda ta dekada ma, ma swoje plusy i minusy.
To muszę cię zapytać, co teraz malujesz?
Maluję Tysona Fury'ego. Ogólnie przygotowuję się teraz do tego antycznego boksu i postaram się, e, no, chcę wymyślić trochę nowy styl, chcę coś nowego zrobić, chcę coś, czego jeszcze nie robiłem, więc będę na pewno siedział w tym antycznym boksie i bohaterów z tego okresu będę malował.
Co masz myśli, mówi, mówiąc, że będziesz siedział w antycznym boksie, będziesz zgłębiał historię antyczną, to yy, początki tego, to się, jak to się ma do rzeczywistości, do tego, co mamy teraz, do tego, co było, to, były pre, to byli prekursorzy pierwszych rękawic, co co? Tak naprawdę?
E, tak, ogólnie boks antyczny jest dość zbliżony do, do naszego. Czy nasz boks jest zbliżony do tego antycznego bardziej niż do tego, e, który powstał trzysta lat temu e, w Anglii. I jest wiele nie, niepewnych, niejasnych tematów, które trzeba tak naprawdę odnaleźć i szukam tematów. Mam e, coraz więcej książek, e, tylko trzeba je przetłumaczyć i wiedza jest po prostu na wyciągnięciu tej ręki. Chciałbym po prostu to przekazać dalej, bo mało wiemy, na, mało wiemy na ten temat.
No to w takim razie dużo pogody ducha i zaparcia, bo szukanie takich eksponatów to na pewno wiele czasu zajmuje, ale widzę, że to jest twoja pasja, więc masz przy tym dużą frajdę.
Dokładnie, ja się nie nudzę, naprawdę mam co robić, lubię to robić i będę to robił, dopóki jestem zdrowy i, i jeszcze długo. Jeszcze nie raz będziemy pewnie wywiad jeszcze przeprowadzać, jestem tego pewny. Wiem, że teraz to wszystko ciężko tutaj są odgłosy, mam nadzieję, że wyjdzie ten wywiad, ale wiem, że jeszcze nie raz się spotkamy.